Witam serdecznie tym razem z Koronowa, największej gminy powiatu bydgoskiego, prawie dwadzieścia cztery tysiące mieszkańców. To jest niezwykła miejscowość, ponieważ tutaj w tysiąc czterysta dziesiątym roku Polacy ostatecznie pokonali Krzyżaków. Wszyscy znamy bitwę pod Grunwaldem, ale warto też pamiętać o Koronowie. Nie tylko dlatego. Jest to piękne miejsce, trochę zaniedbane, bo znajduje się na samym końcu pod względem dostatności i rozwoju w Polsce jako gmina. Warto tutaj przyczynić się do tego, żeby było lepiej. Jako poseł na pewno będę walczył o ważną drogę S trzy, która przebiega, przebiegać będzie niedaleko, której jeszcze nie ma. Park technologiczny, technologiczny dopiero powstaje. Trzeba go na pewno powiększyć, musi, żeby było, żeby chętniej przy, przychodzili tutaj przedsiębiorcy, ale przede wszystkim trzeba go jeszcze uruchomić. Jako poseł przede wszystkim chcę pamiętać o takich miejscach, które potrzebują termomodernizacji. Jak widzicie, za mną unosi się dym, nie jest tutaj zbyt przyjemnie, jeśli chodzi o ten zapach, więc to jest na pewno kolejna sprawa, którą trzeba zająć się w rządzie, czyli pomoc taką, takim miejscowościom w termomodernizacji. Na pewno Koronowo będzie jednym z miejsc, w którym otworzę swoje biuro, ponieważ powiat bydgoski jest dla mnie niezwykle ważny, bo bardzo jest podobny do całego województwa. To jest bardzo silne rolnictwo, ale musimy też zadbać o miejsca pracy w przemyśle. Zachęcam do głosowania na mnie, wszystkich mieszkańców powiatu bydgoskiego. Miejsce ósme. Zachęcam do tego, żebym był waszym kandydatem. Już w niedzielę wybory. Ósme miejsce, lista numer jeden Prawa i Sprawiedliwości.